Obraz drugiej połowy szesnastego wieku to skłócona Europa, reformacja i brak jedności wiary. Na domiar tego Imperium Osmańskie właśnie kończy budować ogromną flotę, aby po raz kolejny podjąć próbę podboju świata chrześcijańskiego. Tym razem Turcy planują zająć chrześcijańskie porty śródziemnomorskie, a z nich ruszyć na podbój Rzymu i całej Europy. Sułtan Selim drugi ogłasza, że z bazyliki świętego Piotra uczyni stajnię dla swych koni. Ówczesny papież, święty Pius piąty, był chyba jedynym człowiekiem, który zdawał sobie w pełni sprawę z niebezpieczeństwa. Kiedy zaczął wzywać władców europejskich do wspólnego oporu, okazało się, że protestanckie Niemcy i Francja już paktowały z Konstantynopolem. Anglia zaś odwróciła się od papieża na skutek ekskomunikowania przez Kościół Elżbiety pierwszej, która teraz po cichu sprzyjała Turkom. Ostatecznie na wołanie papieża odpowiedziały tylko Wenecja, Hiszpania i Zakon Kawalerów Maltańskich. Pod względem militarnym było to jednak niewiele. Gdy do Europy dotarła wieść, że armada turecka opuściła porty Konstantynopola, Pius piąty uroczyście powierzył chrześcijańskie wojska Matce Bożej, a wszystkich wiernych wezwał do modlitwy różańcowej. Przez następne tygodnie na wszystkich statkach chrześcijańskich codziennie odmawiano różaniec. Gdy cała flota zgromadziła się w Messynie, Dominikanie i jezuici wędrowali z pokładu na pokład, spowiadając i sprawując msze święte. Po dniach modlitw i postów flota otrzymała rozkaz wypłynięcia w morze. siódmego października tysiąc pięćset siedemdziesiątego pierwszego roku oczom żołnierzy ukazały się na horyzoncie setki żagli wroga. Nie było wiele czasu na przygotowania do walki. Nierówne siły starły się na wiele godzin. Rozpętała się bitwa, od której w wyniku zawisły losy całego chrześcijaństwa i Europy. Za wielkie zrządzenie Bożej Opatrzności można uznać już na samym początku bitwy śmierć dowódcy floty tureckiej Ali Paszy. Cudem, jednak najważniejszym, okazała się nieoczekiwana zmiana wiatru, która uniemożliwiła manewry muzułmańskim okrętom. Zwycięstwo pod Lepanto było ogromne. Zatopiono pięćdziesiąt galer wroga, zdobyto połowę okrętów tureckich, uwolniono dwanaście tysięcy chrześcijańskich galerników. Oprócz pobożności walczących żołnierzy i gorliwych modlitwach tych, którzy pozostali na lądzie, należy również pamiętać o modlitwie tysięcy innych ludzi, rozproszonych po całej Europie, którzy zgodnie z wezwaniem papieża przez wiele dni odmawiali różaniec i pościli w intencji zwycięstwa. Tym bardziej, że jednym z trzech krajów, który odpowiedział na błaganie Piusa piątego, była Polska.
Kronikarze odnotowali również, że tamtego wieczoru, siódmego października, papież Pius nagle przerwał rozmowę z towarzyszącymi mu dostojnikami i podszedł do okna. Po chwili odwrócił się z promiennym uśmiechem, by ogłosić odniesione w tym dniu wielkie zwycięstwo. Był to kolejny cud, bowiem Pius piąty podał wynik bitwy na dwa tygodnie wcześniej, zanim oficjalny kurier dotarł z tą wieścią do Rzymu. W wizji, którą ujrzał, obie floty zwarły się w walce, a Maryja rozpostarła swój opiekuńczy płaszcz nad chrześcijańskim wojskiem. Zwycięstwo pod Lepanto okazało się być pierwszym historycznie udokumentowanym cudem różańcowym. Wydarzenie to zadecydowało o losie całego chrześcijaństwa i przyszłości Europy. Od tego właśnie momentu możemy mówić również o ostatecznym ugruntowaniu się jednej formy modlitwy różańcowej, tej, którą znamy po dzień dzisiejszy. Papież Pius piąty, zdając sobie sprawę z tego, komu zawdzięcza cudowne ocalenie Europy, ogłosił dzień siódmego października świętem Matki Bożej Różańcowej. Jego następca, Grzegorz trzynasty, jasno dawał do zrozumienia, że to przede wszystkim publiczne modlitwy przyczyniły się do wielkiego zwycięstwa nad Turkami. Niestety, owoce zwycięstwa po Lepanto zostały szybko zaprzepaszczone. Zamiast zgodnie z treścią zawartego przymierza podjąć wspólne działania i ostatecznie złamać potęgę odwiecznego wroga chrześcijaństwa, Hiszpania i Wenecja zaczęły prowadzić mało znaczące spory, a katoliccy książęta odmówili przystąpienia do sojuszu przeciwko Turcji. Nie upłynął wiek, kiedy odrodzone wojska tureckie znowu ruszyły na Europę. I znów uratować ją miał różaniec. Ale to jest już inna historia.